Cześć kochani, witamy serdecznie w dzisiejszym odcinku. Losuję na koncie widza tak konkretnie bokoko, który ma nadzieję nie tylko na Columbinę, ale również na Ineffę, także trzymamy wszyscy mocno za to kciuki. Z Wami oczywiście witają się osóbki z Twitcha i z Kika, bo oczywiście multistreaminguję, robimy wszystko na live, a tutaj masz moje wszystkie platformy. Nie będę przedłużać, zaczynamy. Czyli czekajcie, żeby nie było. Czwarte PT, gwarant, super sprawa. Czy jakieś forstary Cię interesują? Daj nam znać, a ja robię razy 10, czyli takie 14. Dobry, dobry, witam. Niech early będzie i będzie gitara. <laughs> Ale czy jakieś forstary Cię interesują, nam nie powiedziałeś? Na przykład właśnie dostałeś Ifę.
Hey there, I'm Infa, a Soro vet from the Flower Feather Clan. You've probably heard some things about me already, but it's all good.
Czy go nie miałeś?
Whatever impression you have of me, I say let's wipe the slate clean and just get to know each other.
Że tak gada?
<laughs> Oh yeah, then there's this little dude.
Wszystkie Cię interesują?
That's Cacucu, my assistant.
<laughs>
Soro vet in a different sense of the word, I guess. <laughs> I hope the two of you will get along.
On bardzo gadatliwy, nie? Dobra, no to w takim razie gratulacje zdobycia go. Także let's go dalej, to teraz 24. Okej. No to co, lecimy no. Fischl. Chyba not bad, nie? Jak nie masz te szóstki, no to na pewno not bad. <laughs> 34. <laughs> No widzisz, Blue. Setos. W ogóle, pysiaczki, jest kodzik do Genshina, który dalej działa. Macie go w tym momencie na ekranie. Gdybym zapomniała na odcinku wkleić, to błagam, niech ktoś później podpisze, ale tak, jak coś, to jeszcze działa. <laughs> No i tak, 44. Come on, Columbina, na early by się przydało.
No cóż. 54. Ajaj, kochani, chyba musicie mi pomóc przynieść szczęście dla Bokoko. Więc ja bardzo proszę, żebyście zaspamili czat wiadomością dla widza. Więc prosimy, dla widza. U mnie zazwyczaj 2 four-stary to dobry znak. Także dla widza, dla widza. Come on, spamcie czat. Dla widza, dla widza. Czekam, aż zaspamicie, nie losuję dalej, aż zaspamicie. A propos twojego pytania, Wojtuś, jak mi się podoba broń do Columbiny, no cóż, myślę, że najlepiej na to odpowie chyba najnowszy TikTok, jeśli się nie mylę, gdzie mam Stitcha. To co, teraz 64, jeśli się nie mylę? Jeśli się mylę, to mnie poprawce. No to co? 74 to prawie jak na soft pity, także no. Come on. Bokoko nie bij, nie wkurzaj się na mnie, to Genshin niedobry, nie ja. Może wiesz, może to musi tak być, żebyś wygrał 50-50 na Ineffę, no. Czy mam lecieć pojedynczo, czy razy 10, Bokoko? Twoja decyzja tutaj. W międzyczasie napiję się maczy z kubeczka Team Yumi. Przypominam wam, że są kubeczki na 10 lat na YouTube. Macie link w opisie. Razy 10, dobra. To 84. Jest. Czyli tak, 75. Na 76 wyleciała.
You can call me Columbina, or Kuutar, or Moon Goddess, whatever you prefer. I'm used to having many names. The moon's blessing is yours, whenever you might find yourself in need.
I tak to się prezentuje, także niestety nie było double. I z pozostałymi losami mamy lecieć po Ineffę, tak?
Dobra, czyli mamy tak jakby 8 PT, jeśli dobrze kojarzę. Czyli 18. 28. Takie Genshin tam dałeś dość późno. To tutaj mógłbyś dać early, nie? Uuu, dwa razy. 38? Dobrze mówię, już się trochę kićkam. Więc pilnujcie mnie, proszę. <laughs> Będę też w ogóle wdzięczna za obserwację, jak jeszcze tego nie robicie. Lub subskrypcję, jak będziecie oglądać ten odcinek. 48. No też mi się tak wydaje, Leno. 58. 68. Bokoko razy 10 czy pojedynczo? 78. Genshin, bo my się chyba pogniewamy. Razy 10 czy pojedynczo?
Przynajmniej dwa four-stary, no. 79. Proszę, Sureja, nie być tu hamidłem jednym. 80. 81. Ups. 82. I... Come on! Mamy to!
Nice to meet you.
<laughs>
I am Ineffa, a multifunctional robot for domestic applications. I am currently equipped with cleaning, cooking, and emotional communication modules. I also have a combat module, which can only be activated after reading the 11-page liability waiver. Now, how can I assist you today?
Także pysaczki, no myślę, że mimo że troszkę późno, to myślę, że Bokoko nie będzie bił, nie będzie zły. <laughs> No bo koniec końców wygraliśmy mu 50-50. Natomiast Bokoko zostało ci troszkę losów, bo tak masz 13, plus tak jeszcze byś miał 9, no to masz 22, tak? Jeśli dobrze liczę. Wybaczcie, ale już trochę nie kontaktuję. Więc pytanko, czy chcesz po jakąś broń losować? No to lecimy po broń do Columbiny, która wcale nie wygląda jak głowa Newileta. Jak nie widzieliście TikToczka, nie wiecie, o co chodzi. Polecam zobaczyć, później nie będziecie mogli odzobaczyć. I wyjątkowo jest to TikToczek, który jest właśnie tylko na TikToku, ze względu na to, że robiłam Stitcha z innym twórcą. Zobaczmy, jak wygląda tutaj historia. Mamy raz. Okej, czyli mamy 8 PT, czyli 18. Okej. 28.
Hey, nice to meet you.
Uuu, Jagoda!
If you've got a commission, spit it out. As long as the pay's right, <laughs> I can help you with anything. Most things. I can help you with most things.
Uuu, dwa four-stary. Nie, 3 four-stary, ja zapomniałam o tamtym. Nice!
Nie starczy nam tak, więc obstawiam, że pojedynczo pewnie, nie? Okej. Było 28 czy 38? Ktoś pamięta? 29. 30. 31. 32. No i to tyle, bokoko, chyba że chcesz ruszać tamte Genesisy. To w takim razie dziękuję Ci ślicznie za to, że udostępniłeś swoje konto, że chciałeś właśnie, żeby taki odcinek powstał, że dostarczyłeś nam emocji na live'iku. No i cóż, jeśli ktoś jeszcze nie zostawił tego kciuka w górę, to będę mega wdzięczna. Też serdecznie polecam do dołączenia, do wspierania kanału. No i przypominam o kubeczkach Team Yumi. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!